Cześć! Jeżeli masz taki oto wyłącznik elektromagnetyczny w swoim urządzeniu, pokażę Ci, jak zdiagnozować usterkę oraz jak go wymienić. Objawy są takie. Przyciskamy przycisk start, maszyna nie chce się załączyć. Albo przyciskamy przycisk start, maszyna się załączy, ale po zwolnieniu przycisku maszyna automatycznie się rozłączy. Mój wyłącznik był w przenośnej strugarce grubościowej DeWalta. Sprawdzenie zaczniemy od kabla zasilającego. Sprawdzamy konkretnie ciągłość. Takie newralgiczne punkty w urządzeniach to są tutaj, w tym miejscu, albo tutaj. Potrzebny nam będzie jakiś miernik. Ustawiamy sobie go na wartość sprawdzania ciągłości i przykładamy sondy do końca wyjścia takiego kabla. Tutaj widzimy, że jest poprawnie. Drugi koniec, przewód neutralny również jest w porządku. Jeżeli przewód mamy sprawdzony, zabieramy się za nasz wyłącznik elektromagnetyczny. I tak, tutaj mamy takie oznaczenia 13, 23, czyli tak, na przykład 23 to jest wejście przewodu fazowego, 24 wyjście, 13 wejście przewodu neutralnego, 14 wyjście. Musimy sprawdzić ciągłość pomiędzy 23 a 24 oraz 13, 14. Przykładamy sondy i kolejne zadanie to jest naciśnięcie przycisku start. Tutaj jest w porządku. Przykładamy do kolejnego styku. Naciskamy przycisk start, nic się nie dzieje. To znaczy, że tutaj te styki są uszkodzone. Co możemy jeszcze sprawdzić? Cewkę. 4,92. Tu jest dobrze. Sprawdzę jeszcze w tym nowym.
4,79. Tu jest również w porządku. Tu jeszcze Wam pokażę na przykładzie tego nowego. Tu jest w porządku i na tym drugim jest również w porządku. Wiemy już, że tutaj w tym wyłączniku elektromagnetycznym jest uszkodzony styk, więc wymieniamy wyłącznik na nowy. Podpinamy dokładnie tak samo jak było. Tu jeszcze może pokażę. 23 pin to jest wejście przewód fazowy, 24 wyjście przewodu fazowego na maszynę. Kolejny to jest 13 wejście przewód neutralny i 14 wyjście przewodu neutralnego na maszynę. Tutaj maszynę zastąpię taką lampką sygnalizacyjną. Po przyciśnięciu przycisku start widzimy, że zapala nam się lampka. Puszczamy przycisk, rozłącza się, czyli coś już jest nie tak. Tutaj będzie to najlepiej widać. To jest model KJD17. Tutaj kupiłem nowy, również jest KJD17, ale one już nieco się trochę różnią. Jak zauważymy tutaj, w tym nowym, jest taki dodatkowy pin. To jest A1 i to jest zasilanie cewki tego wyłącznika elektromagnetycznego. Tutaj takiego pina nie ma. To było nieco inne rozwiązanie i aby to zaczęło działać w tym nowym, będziemy musieli wykonać mostek. Pokażę Ci jeszcze, jak wygląda to we wnętrzu. Tak prezentuje się oto wnętrze takiego wyłącznika. Podczas rozbierania należy uważać, bo tutaj są takie dwie sprężynki. Łatwo jest je zgubić, gdybyśmy chcieli ponownie taki wyłącznik zmontować. Tutaj widzimy tu różnicę. Tutaj nie ma tego pina w tym miejscu.
Ale jest to zrobione wewnątrz. Tutaj widzimy, że jest połączone ze stykiem. Podobnie tutaj. Rozebrałem wyłącznik elektromagnetyczny na części pierwsze. Jak widzimy tutaj, to te styki w ogóle są niezużyte. Podobnie jak i tutaj. To, co jest natomiast zepsute, to ta tutaj sprężynka, która nie dociska z odpowiednią siłą i przez to nie mamy zapewnionej ciągłości. W przypadku tego nowego wyłącznika elektromagnetycznego należy zmostkować pin 24 z pinem A1. Możemy to albo zlutować. Niestety nie zawsze się to sprawdzi, z tego względu, że są takie maszyny, tak na przykład jak było u mnie, że można wysunąć ten wyłącznik maksymalnie na 3 cm, tylko po to, żeby go rozpiąć. Operowanie w takiej ciasnej przestrzeni lutownicą jest dość utrudnione. Natomiast można sobie zrobić mostek. Wtedy będziemy potrzebowali dwie końcówki. Końcówka kablowa nasuwana, żeńska, szerokość 4,8 mm. Już jest zarobiona. Na końcu filmu wrzucę taki link, gdzie pokażę, w jaki sposób można takie końcówki zarobić. No i druga końcówka to jest końcówka kablowa nasuwana żeńska z takim odgałęzieniem, szerokość 6,3 mm. Gdy mamy taki mostek już wykonany, dobrze jest również nałożyć koszulkę termokurczliwą. Mam już tutaj przygotowany kompletnie mostek. Wystarczy go tylko wpiąć i sprawdzamy. I teraz po załączeniu i puszczeniu przycisku lampka jest cały czas zaświecona do momentu, aż rozłączymy obwód, naciskając przycisk stop. Czyli jeszcze raz przycisk start, naciskamy, puszczamy, lampka jest zaświecona, naciskamy przycisk stop, rozłączamy.
Jest to bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ jeżeli w sieci zabrakłoby napięcia, na przykład tak jak teraz, rozłączyłem obwód całkowicie i ponownie załączę, to maszyna nam się nie uruchomi. Musimy nacisnąć ponownie przycisk start. To tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę. Cześć.